Już jestem, Spotty. Wybacz, że tyle musiałaś czekać. <laughs> Wiem, że lubisz marchewki.
Mija.
O, cześć, Hanna. Coś się stało?
Chciałam ci się przypomnieć, że dzisiaj będziemy rzucać monetą.
O, ktoś przyjechały te konie?
Dopiero jutro przyjadą. O 19 chodź do domu.
Ach, no okej. Siostro, zaczekaj. Myślisz, że dzięki temu źrebaczkowi, co się urodzi od danej klaczy, uda nam się uratować stajnię?
Oby tak było.
Też mam taką nadzieję. A ty, Spotty? <laughs> No już, już.
Mija.
A Łucja, coś się stało?
Hanna kazała po ciebie iść. Zapomniałaś, że dzisiaj rzucamy resztką?
Chyba monetą.
Bez różnicy.
No dobra, już idę. Wybacz, Spotty, muszę iść. Niedługo do ciebie przyjdę.
Siadnijcie wszystkie. Nie przedłużając, wybieracie resztkę czy orła? Niech będzie resztka. Tak myślałam, że to wybierzecie. Mamo, a więc niech się dzieje. Haha, udało się. Czyli cóż, widzę, że wam nie sprzyja. Pierwsi my wybieramy klacz.
Ech, no trudno.
Łucja, idziemy, przygotuj boks.
Mamo, myślisz, że nam się uda?
Pewnie tak, nie martw się. Się przyjechały.
O, jaka tamta ładna.
Tak jak się umawialiśmy, masz pierwszeństwo. Nie będę owijać w bawełnę. Biorę Sonię. Jest pokryta Shadowem. Idealnie. Urodzi się koń wyścigowy. Ale Shadow nie zawsze wygrywał. Bez znaczenia. Zaprowadź ją do boksu, a potem wyjeżdżamy.
Dobrze. Jak ma na imię ta klacz?
Nazywa się River Star.
Jest przepiękna, chociaż tamta też była bardzo ładna.
Cóż, miejmy nadzieję, że da dobrego źrebaka. Mam nadzieję. Lisa, daj ją na padok. Dobrze. Ja idę przygotować papiery.
Hanna, myślisz, że ona da dobrego źrebaka?
Powinna. Obydwie klacze były pokryte dobrymi ogierami. Dobra, siostro, muszę już iść. Jeśli chcesz, możesz tu zostać.
Dobrze. Ech, ten płot jest większy, wejdę tam. O rany, jakaś ty wielka. Tak, <laughs> hehe, marchewki dla ciebie. Trochę tak dziwnie, że gadam z koniem, ale podobno konie dużo rozumieją. Mam nadzieję, że dasz dobrego źrebaka. Nasza stajnia jest zagrożona i Możemy trafić na ulicę, że tak to ujmę. Hej, co ty mi robisz? Dobrze, ja już muszę iść. Do zobaczenia, Riverstar. Spóźniłam się?
Nie, ale już się zaczyna.
Och, ona rodzi. Ciekawe, jaki będzie źrebaczek. Ojeju! Ojej, próbuję wstać.
Wow, tak szybko wstała? Wstała? To klacz? Tak, to klaczka.
Jest śliczna.
Prawda. A Klaudii już się urodziło? Tak, urodził się ogierek. Miejmy nadzieję, że ta mała da radę wygrać. To prawda.
By się jakoś nazwać.
Mija to wymyśl imię.
Może Kalifornia.
Może być.
Mam nadzieję, że uda ci się wygrać zawody. O rany, ale Kalifornia urosła.
Szybka jest, dobry czas. Jak czas? Powiem ci, że dobry. Trzeba pani Dominice powiedzieć. Nie musicie. Ja ją zapisałam na zawody. Myśli pani, że uda jej się wygrać?
Ja w to wierzę, że jej się uda.
Oby się udało, chociaż bardzo na to liczę. Ten facet już mi nie daje spokoju, ciągle marudzi o te pieniądze. To prawda.
Cześć, Kalifornia. Niedługo będą zawody. Mam nadzieję, że uda ci się wygrać.
Witam wszystkich bardzo serdecznie na zawodach wyścigowych. Oto nasi zawodnicy.
Proszę, wygraj.
Proszę się ustawić. Czyli to jest ten ogier. A Przemyśl wygrał parę wyścigów. A ta wasza klacz? Proszę się przygotować.
Hanna, dacie radę!
Do biegu. Gotowi? Start! Proszę. Hektor oraz Kalifornia wyruszyli bardzo szybko. Który z nich będzie prowadził? Hektor, dawaj! Kalifornia, wierzę w ciebie. Ojejuniu! Kalifornia przyspiesza! Prowadzi!
Tak dajecie!
Cholera! Hektor, przyspiesz! Hej, przestań! Biegnij! Przekroczyli metę! Gratulacje!
Udało się, udało się, udało się!
Brawo, Kalifornia. Udało się. Nie stracimy stajni. Proszę Państwa, robimy zdjęcie. Moje gratulacje!
Udało się.